Okej. Co to jest? Mili Państwo, w dzisiejszym odcinku zagramy na modyfikacji, którą naprawdę wiele osób mi polecało już jakiś czas temu, ale z jakiegoś powodu nigdy się nie pojawiła. <laughs> No to jestem, nie? I jak słychać, mój głos jest już dużo lepszy, więc łapki w górę działają ewidentnie. Wirus jest w odwrocie. Tylko trzeba jeszcze tutaj zostawić też, żeby nie wrócił, bo to wiesz, to zawsze może się wrócić, ty nigdy nie wiesz. I coś też mi się tak wydaje, że będziemy tutaj powoli kończyli testy modyfikacji, które być może, a być może nie, pojawią się w finałowym sezonie Minecrafta we mgle. I szczerze, chciałem, żeby on już pojawił się w następnym tygodniu, więc mam nadzieję, że subujesz kanał, żebyś tego nie przegapił. O! Czemu jak byłem tam, to tej wioski nie widziałem halo? Stary, weź tiktaki, bo ci jedzie! Nie wiem, co to było, ale ewidentnie ktoś tutaj na mnie chucha. Tylko nawet za bardzo to ja nie wiem, jak ta postać wygląda. Nieistotne, wiem tylko tyle, że ta modyfikacja miała naprawdę wiele update'ów i to nie jest taka, wiecie, modyfikacja, no trochę tego nagrywam, fachowo tak jakby to nazwać, no nie jest taka pierdu pierdu, nie? To już jest sztosiwo. Taką przynajmniej nadzieję. Zobaczymy, jak to będzie się tutaj rozgrywało. Prawdziwy horror, czas zacząć. Już zresztą nie mogę się doczekać tego sezonu Minecrafta we mgle, jakby no, mocno mi tego brakuje i tego vibe'u, nie trzeciego sezonu, on za bardzo sam mi się nie podoba, jak w niego grałem. Pierwszy i drugi, to było to i mam nadzieję, że uda się w tym finałowym po prostu gdzieś chociaż delikatnie powrócić, zahaczyć o ten klimat. Też na wielu nowych modyfikacjach, bo tego powychodziło naprawdę pełno. I dużo więcej modyfikacji, które są już na wyższym poziomie niż za czasów, kiedy faktycznie ten pierwszy sezon się pojawił. Co ty... Dobra, jak już zrobiłeś, to zrób, no życie. Dobra, narzędzia mamy. Mam nadzieję, że nic mi tutaj na mordę nie wyskoczy, jak wejdę do... A nie, dobra, to nawet nie jest kopalnia, po prostu wezmę sobie kamień. I myślę, że będzie git. Jest węgiel. Spoko, może być. Jeżeli macie jakieś pomysły, co jeszcze mógłbym dodać do tego sezonu finałowego, jeżeli chodzi o mody, dawajcie znać w komentarzach. Może też znacie coś, czego ja nie znam i coś, co jest naprawdę godne dodania do tej serii. Pa, węgiel znalazłem, ale mądry człowiek, widziałeś? To jednak trzeba mieć wyczucie, co? Ta, tylko teraz muszę się do craftingu wrócić, bo zrobiłem dwa, a żadnego nie wziąłem. Ej, szczerze mówiąc, ten oddech jest nieco niepokojący, bo nikogo nie widzę, ale jest takie jakieś wrażenie, jakby ktoś stał gdzieś za mną, nie? Podoba mi się ten typ modyfikacji, wiecie, taki ala dweller, tak, dobrze powiedziałem, że nigdzie nikogo nie ma, ale wiesz, jednak te dźwięki, jednak coś tutaj, a masz takiego tak, jakby ktoś cię tak pod żeberko wcisnął palucha. Takie coś, wiesz, nieprzyjemnie, ale jednak nic się nie stało, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje, no nikogo nie widzę. Przynajmniej na razie podejrzewam, że w nocy po prostu będzie się ta postać pojawiała.
O jeny. Czy pewnie jak większość, jakieś duże, czarne i drze ryja, no bo to jak inaczej? No to tak myślę, że to w większości tak. Fajny seed się trafił, mam jakieś takie wrażenie. Bardzo dobrze to wygląda, bardzo dobrze, kolego. No i się odwróciło. Mówisz do człowieka, ten się odwraca. Bractwo w ogóle jakieś. Dobra, jest chleb, jest czopka. Czopka z gazety. Mogę wyjść? O, dzięki. No nie, no to nie ja, spodnie mam czyste. Co to był za dźwięk? Słyszeliście taki mokry bąk, miałem wrażenie. Nie pytajcie skąd, jakby to nieistotne, nie pytać, proszę nie pytać. Niech rzuci kamieniem ten... Dobra, nieważne, zostaw to. Myślę, że Zbyszka na samym starcie to i tak się pozbędę. Bo do czego niby mi on tutaj potrzebny? On i tak tych mobów nie atakuje, a te moby to wiesz, to one w większości i tak sobie takie, no nieśmiertelne, no. A Zbyszek śmiertelny to chociaż jednego sutłukę. O, widzisz, ale kwiatka nie dał chami burak i 3 żelaza, ale to był biedny Zbyszek. No najbiedniejszy z najbiedniejszych Zbyszków w życiu. Co ja mam z tego zrobić? Co mi... Wiadro? To jest wszystko, co mogę sobie zrobić na ten moment, człowieku. Jeszcze ze studni sobie wodę wezmę. O, fajnie. Dobra, ewidentnie są dwa dźwięki na razie z tej modyfikacji. Pomimo tego, że dalej tego nic ponia nie widać. O! No Jezu, ten głos dalej nie jest taki, jaki powinien być, ale jest zdecydowanie lepiej, jak mówiłem, wirus jest w odwrocie. Mamy węgieliną, jakbym trochę żelaza zebrał, zrobił sobie jakąś... Co jaja ze mnie robisz? Czemu tak? Dlaczego? No nie szanuję, jakby to... Podwodne kopalnie to w serii jak będą, spoko tutaj. No niekoniecznie. Opa. Dobra, tutaj widzę, że jest dosyć głęboko na dole. Może się przydać. Jeszcze jest woda. Ty, pa to. No specjalnie pode mnie wszystko zrobione, gościu. Okej. Okay. Jest żelazo. To zombie? Mam nadzieję, że to zombie, a nie to... Ciebie też kiedyś szukałem, dobra, nieważne. Myślę, że tyle żeliwa nam wystarczy, zresztą powoli muszę wychodzić do góry, bo to już robi się nieco późno. I się tak zastanawiam nawet, czy faktycznie gdyby nie była ta seria, to czy nie zrobić tak jak w przypadku pierwszego sezonu to było, że odcinki nawet mogłyby pojawiać się codziennie przez jakiś tam czas. No wszystko też zależy od was, jak wam będzie się to podobało. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie tak, jakbym chciał. Tak żeby po prostu było fajnie. Dobra. Mamy nawet, kolego, mamy, pewnie, że mamy. Ale co mamy? Mamy na piec. O, proszę bardzo. To trzeba jakiś dom by było zająć, nie? Bo słońce tak powoli w dół. A ten chłop chuchał na mnie dwa razy. Po trzecim razie myślę, że to już nie może być nieprzyjemne. Tym bardziej, że śmierdzi. To przede wszystkim. Żelazo jedno jest, to możemy sobie zrobić z tego tarczę. Okej, bardzo dobrze. Czy zapalniczka jest nam do czegoś potrzebna? Myślę, że nie. Te potwory to chyba i tak się... Mam nadzieję, że to było na dworzu, a nie tutaj, bo coś jakby ewidentnie spadło.
Co to jest? Ej, tam jest portal. Dobra, pochodnie są, możemy iść, powinno być w miarę jasno. Tarcza, czapka na łbie. Bardzo dobrze przygotowany jesteś, chłopie, możesz ruszać. Co tutaj w ogóle jest? No ładny teren generalnie, ale... Jest lawa. Od razu pod portal w ogóle, przy portalu jakby to... Wszystko pod speedrun. Opie, ty, to ja jestem cały ubrany, pato! A nie, brakuje mi czopki. Nie mam tutaj żadnej innej modyfikacji. Okej. Co to jest? Wow! Dobre, to jest... Jest to dosyć mocne i ja chyba bym chciał do domku. Tak myślę. Jeżeli próbowałeś mnie wystraszyć jakimś dziwnym, głupim blokiem... Co to jest? No coś mi się tu rusza. Wszędzie mi już straszą gamonie skończone. Jeżeli ty myślisz, że uda ci się mnie przestraszyć jakąś głową, z której coś kapie i oczy jej wiszą, to tak, udało ci się. Dlaczego tutaj nie ma piętrowych domów? Dobra, idziemy tam, bo tam nie ma żadnego moba w razie czego, żebym mógł się przespać, ale... Okej. Są pewne rzeczy w Minecrafcie, których nie chcesz spotkać, ani nie chcesz znaleźć. Myślę, że to była jedna z nich. Jak ty możesz spać w takiej sytuacji, co? Wiedziałeś, co tam się stało, to mogłeś być ty! Idę gdzie indziej. Tak się poszwędać trochę jeszcze zobaczyć. Nie wiem, czy coś pojawi się potem przy tym dziwnym bloku. Gdzie to jest? Tam. Ty, a co oni chcą od tego? Jeden zniknął. Pójdziemy jeszcze to, nie wiem, rozwalimy, klikniemy, może tam jest jakaś wiadomość, cokolwiek. Po prostu trochę się zorałem i uciekłem. Tak robią prawdziwi mężczyźni. No dobra, po prostu ja bym poszedł spać. Co nie pójdziesz spać? Co nie pójdziesz spać? Co, zombiaka będzie się bał? No człowiek. Dobra. Idź mi stąd! Będzie mi po murach łazić. Domu mojego. Idziemy to zobaczyć. Jeszcze raz, co tam jest. Może faktycznie muszę coś tam kliknąć, a ja głupi po prostu poszedłem. No dobra. Czemu w ogóle ta postać jest uśmiechnięta, to też nie wiem. To to wydaje ten dźwięk? A, dobra, to jak se skapuję. Ale nic nie mogę z tym zrobić. Mogę tylko po tym przejść.
Kim był ten typ? Chłopie, ty masz jedno oko na Maroko, a drugie na... Nie wiem gdzie tam. Dokończcie sami. Pierwsza noc i takie rzeczy. Panie. To nie powinno tak wyglądać, myślę. To tak... To powinno być nieco inaczej. No dobrze, ale my się przejdziemy, no bo co mamy robić, człowieku? To jakby trzeba tutaj ufać, <laughs> że może coś jeszcze się wydarzy, wiesz, jakby tutaj są podchody. Postać w nocy się nie pojawiła, ale wieczorem dała wystarczającą informację, że chyba może mnie nie lubić. Czy nie, czy źle zrozumiałem? Chyba nie jest tak, że tylko mi się to wydaje. Dobra, mamy... Okej. Bardzo dziwny system kopalni. Takich jeszcze nie widziałem. Tylko chciałem tu podejść, bo to... Okej. Nawet nie musimy głęboko schodzić, a będę miał wystarczająco dużo żelaza, żeby zrobić sobie pełen set. Więc czemu by nie? Okej. Powoli. Chyba że coś wydrze ryja, no to będę uciekał. <laughs> Co zrobisz? Fajne złoże. 8 9 żelaza, okej. Bardzo, bardzo dobry drop. No dobra, tutaj... O, dobra, jeszcze tutaj. Będzie trochę węgla, bo to też potrzebuję do przepalania. No i do pochodni, bo to tak... Też jest, wiesz... No, chyba mi w ogóle nie odpisuje. Mało wygadana modyfikacja. Bardzo. Jedyne co to chucha. I wali mokre bąki, to też, jakby to też zauważyłem. No ale dobrze, no. W takim bądź razie ja sobie zrobię własny dom, bo ja nie będę siedział tak nisko, bo to jest niebezpieczne dosyć. Jak chłop robi takie coś z oczami, to ja wolałbym jednak mieć swoje na miejscu, nie? To wiesz jak jest. Jakby dobrze jest jak jest, po co to zmieniać? Gdzie ja ci teraz las znajdę? Aha, dobra, nieważne. Znajdę las, nie ma żaden problem, ja już mam. To bardzo fajnie, bardzo miło, bardzo sympatycznie, dobrze jest. Czy mi się wydaje, czy ten Enderman tam jest... Wiesz, on tam stoi od samego... Dobra, nieważne, on się teleportuje, ale on tam cały czas jest od nie wiem kiedy, od naprawdę dawna. No i dobrze, no ja sobie naścinam troszkę tego drzewa, no jednak, bo to fajne jest. I fajne jest do pracy to. To dobrze jest, no ja lubię to, dla mnie to się podoba. Zauważyliście, że od momentu, kiedy pojawia się ta dziwna głowa, to nie ma dźwięków? Przestał mi chuchać. I tak walić też, nie? Te mokre bąki. No wiemy o co chodzi. O, ja mam jeszcze lepszego pomysłu. Ty, to jest przegenialny pomysł. Ten Enderman mnie denerwuje. Ja sobie po prostu przerobię domek. Jeden, żeby być wyżej. Ja se sam to dorobię, to nie trzeba tutaj dawać mnie, to ja umiem sam. Ja ręce mam, to wiesz, to se zrobię. Dobra, wystarczy. Nie ma co tutaj szarżować, to też nie będzie jakiś wielki dom, wiesz, że to nie zostaje na długo. Może jedna, dwie noce, zobaczymy, co będzie się działo. Dalej. Ta głowa to jest cały czas?
Ja jej nie widzę? A nie, dobra, jest. Cały czas tam sobie stoi, więc... Nawet za bardzo nie da się z nią nic zrobić, bo nie da się jej zniszczyć. Więc gdyby się pojawiła tak w moim świecie na stałe, to by... O, dobra. To by trzeba było tam zrobić jakiś ten. Czy to oko też jest oko na Maroko, ma jedno takie tutaj, ten? <laughs> Boże, wygląda jak Kitty. Który dom teraz przerobimy, żeby zabezpieczyć się przed jakimś dziwnym potworem? Tamten na końcu, wygląda dobrze. I teraz zobacz, i teraz taki myk musi być. Proszę bardzo. Tu pochodnie. Oj, ale Boże, jak elegancko. I jedziemy dookoła, żeby żadna szkarada, menda czy inna pluskwa mi tutaj po prostu się nie wdarła i nie przelazła. Bo ja bym chciał normalnie zasnąć, gdybym mógł, a nawet jak będę chciał, to tylko i wyłącznie moja decyzja, a nie, że ktoś mi przylazł. Powiedziałem to w złym momencie? Powiedz mi, że to jest koń. No ale powiedz, że to koń, no. No to musi być koń. Ty. A czemu? Czemu pan tak plecami do mnie? Proszę pana. Tu nie wolno parkować. Nie, dobra, nie reaguję, jakbym... Wow! Ja rozumiem, że on tak zostanie. Miałem sobie dom pobudować, ale widzisz, no się nie da. No paszą mi z tego podwórka, no proszę cię, no. Nie gadaj, że muszę do tego podejść. No nie fajne przywitanie, no. Ja wiem, że można się przytulić na powitanie, ale tak? Jeny. Zobaczymy jeszcze, co będzie dalej. Też nie chciałem całej modyfikacji tutaj przechodzić, wiecie, całkowicie dowiadywać się, co tutaj wszystko jest, żeby nie psuć sobie w razie czego. Niespodzianki, gdybyśmy to wrzucili do Minecrafta we mgle, który też będzie hardcorem, więc jakby to, wiecie, jak coś nas zabije na strzała, to lipa, bo tracimy serce, a ich się nie odnowi, bo wraca stary system prawdopodobnie z pierwszego sezonu, więc no będzie trudniej niż w trzecim, czy na przykład w drugim. Może w drugim było tak samo, nawet nie wiem. Nie, w drugim w ogóle serce traciłem, o, to była różnica.
Czy on mnie przeklnął? Co jest? Paranoja. Oj. Oj, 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 oj. Nie, nie sympatycznie. To mi się w ogóle nie podoba. Że chociaż mam te pochodnie dookoła, to chociaż tyle widzę. Serducho wali jeszcze 15 sekund paranoi, człowieku. Tam coś było? Nie. Dobra, to są te oczy chyba tylko cały czas. Ja cię nie mogę. Nie wiem, czy ten deszcz to był specjalny. Gdzieś spadł. Ej, no gdzieś spadł, słyszałem go. Też to słyszeliście, nie? Coś było. I dobra jest ta modyfikacja, o człowieku, jaka ona jest dobra. Wydawało mi się na 100%, że ktoś tu spadł, no to jest ten dźwięk, wiesz o co chodzi. Dobra, jeszcze się przejdę taki kawałek i zaraz wracam. No bo ale się przestraszyłem naprawdę mocno. I znowu na ryj wyskoczył. Ale nie widzę nigdzie na razie. Zbyszek? No dobra, ty miałeś prawo się pojawić, to jest... Dobra, to jest Zbyszek na pewno, bo gdyby nie atakował zombiaków, to miałbym pewne podejrzenia, że to może nie być on. Masz, przechwyć! Dobrze. Miałbym wtedy pewne podejrzenie, że to może nie być prawdziwy Zbyszek i... Wiecie, no te modyfikacje są naprawdę różne i... Czasami się tak zdarza, że po prostu moby potrafią być nie sobą i ten typ po prostu jakby się w nich ukrywa. No nie, no tutaj nigdzie nie ma, bo to bym widział. Jeny. Czy mogę pójść spać? Nie, potwory są w pobliżu jakie? A, ten zombie? Czemu nie mogę spać? Dobra, mogę. Nie jest tak źle.
Aż po plecach czuję takie nieprzyjemne spięcie, że miałem, takie wiecie, że teraz mnie aż boli, bo tak żem się napiął, jak się przestraszyłem. Ja domu już budować nie będę. No to nie ma najmniejszego sensu. Weźmy tam do góry, zobaczmy, co jest po drugiej stronie i myślę, że kwestia zobaczenia jakiejś ostatniej rzeczy i zostawienia tej perełki <laughs> pod serię, bo jest naprawdę z ogień. Nie dziwię się, że polecaliście tę modyfikację, bo no potrafi przestraszyć, w sensie to jest taki już przyjemny horror, nie? Oj, mocna modyfikacja, naprawdę mocna. Aczkolwiek tutaj u góry niczego nie ma. Bo od góra po prostu sobie taka se stoi i se wiesz, i se wyrosła se, nie? I nic więcej. Czy coś przy tej postaci z okiem się zmieniło? Bo ja tu przeklęty zostałem ewidentnie. Podejrzewam, że za dnia też nie będzie się nic działo, wszystko wieczorem, wiadomo, a to fajny klimat daje. Daje też to możliwość, że faktycznie możesz coś zrobić za dnia, a dopiero w nocy musisz się ukrywać i dopiero wtedy robi się ten taki większy problem. No dobra, wróciłem do wioski. Czy ten znak, on coś zmienia, czy to tylko po prostu jest jednorazowy straszak i to jest wszystko? Wiecie, to jest nawet udźwiękowione, nie? Jeżeli chodzi o blok, więc tak po prostu sprawdzam, czy to nie będzie miało jakiegoś większego znaczenia, ale coś podniosłem? Nie. Dobra, to to po prostu jest. Nie, to nie jest to, nie? Nie, to owca jest. Dobra, to owca. Ja to owce mylę z garbatym chłopem to. Dobra. Jednak chucha dalej, ale teraz już mam ciarę, jak mi się tylko się coś pojawia, nie? To razu ciarę dostaję na ręku, jakby. Na początku tego nie było, bo nie wiedziałem, czego ja mam się spodziewać, a teraz wiem, że to bardzo mocne jumpscary tutaj są i naprawdę można się wystraszyć. Zbyszek. Chodź ze mną do domu, co będziesz mnie tam bronił przy drzwiach stał, żeby on nie wszedł. Jesteś szeroki, to nie wejdziesz, nie zmieści się po prostu, no. No chodź, chodź. Zapraszam. Tu są drzwi, nie naokoło, Zbyszek! Zbyszek z tej strony! To zrobimy sobie chociaż wyjście w tym domu. Tak, żeby trochę wyżej stać od tego cepa. No tak, dokładnie tak. Patyki. Dobrze. Cyk. A, patrz! Całkowicie niepotrzebne okno.
No dobra. Co ja robię? Czekaj. <laughs> Po co tu ten dach komu? Po co to w ogóle było robione, jak wiadomo, że i tak to jak kiedyś wyjdę, no. Ach, ten Minecraft. Nigdy nie potrafię przewidzieć dobrze, czego chcą gracze. No i pa. No człowieku, to jest forteca. To jest nie do sforsowania, mówię ci. Tutaj myślę, że mogę czuć się naprawdę bezpieczny. Z pewnością. Z pewnością nikt tu się nie dostanie, bo niby jak. Miałem to żelazo sobie przepalić. Dobra, wrzuć to, ty co masz robić teraz. I tak trzeba poczekać, aż będzie noc, bo podejrzewam, że tutaj za dnia raczej on nie będzie przychodził. I to jest spoko, to akurat mnie cieszy. Ale rozglądać i tak by się wypadało, czy przypadkiem znowu gdzieś nie stoi, no bo to na razie wiecie, ja go nie spotkałem, na razie miałem jakąś paranoję i tyle, że tylko go widziałem. Ale tak sam z siebie, jako ta prawdziwa postać, która mogła mnie zaatakować, jeszcze się nie pojawiła, dalej nawet nie wiemy, w jaki sposób atakuje, jak mocno i tak dalej. Mam jajka. Jeżeli będzie stał, rzucę go jajkiem. Myślę, że to jest rozwiązanie mojego problemu. Słońce zachodzi. My jesteśmy na ganku naszego domu i pytanie, co dzisiaj? Bo poprzedniej nocy było już dosyć niemiło. Chłopu tam dalej, tak, dokładnie. Czy na coś dziś będziemy musieli czekać? Czy znowu typ przyjdzie, będzie stał odwrócony do mnie plecami, ale to już może nie być zwida, nie? Tylko to już może być prawdziwa postać. Nigdy nie wiadomo. Adaś, śpij spokojnie, ja tu jestem i cię bronię. O, ktoś mi okno zalepił, dobrze. Dobra, to squid. A już miałem wrażenie, że nie. Wow! Parówo nie myta, ty. Ty, pa, jaki bunkier fajny zrobiłem. Genialny. Creeper wybuch nawet nie oberwało. Widzisz? Mówiłem, że to bunkier prawdziwy jest. Czy dzisiaj to jest ten dzień, gdzie jest cisza przed burzą następnego dnia, tak żeby uspokoić moje nerwy, żebym się nie spodziewał po prostu? Czy to nie tak? A może ta postać coś w końcu robi? Będę tam piąty raz chodził, człowieku, jak... Nie wiem, czemu tak łażę, ale łażę. Panie. Uśmiech z mordy zdejmij. I wołaj ją. Gdzie on jest? Gdzie on poszedł? No ale dobra, słuchajcie, no mamy połowę nocy prawie, że... Chłop nie przychodzi i myślę, że ja się prześpię. Jeżeli nie chce przyjść, no to trudno. Jeszcze sprawdźmy, czy przypadkiem tutaj coś się nie stanie. Nie. I myślę, że w takim bądź wypadku dowiemy się, co się tutaj wydarzy, ale już w Minecrafcie we mgle.